Są co najmniej dwa, a może nawet trzy powody, dla których użytkowane są uprzęże typu kokon. Pierwszy, oczywisty, to redukcja oporów ciała pilota, a więc lepsze osiągi paralotni. Drugi powód, bardzo praktyczny, to znaczna poprawa komfortu termicznego stóp i nóg dzięki ich całkowitemu osłonięciu. I trzeci, raczej estetyczny, to szpanerski wygląd tak przywdzianego w uprząż pilota. Istnieje jednak jeden element problematyczny podczas używania uprzęży tego typu, a mianowicie wejście do kokonu zaraz po starcie. Oczywiście każdy z użytkowników tego typu uprzęży będzie miał swój wypracowany sposób. Ja jednak chciałem zaprezentować moją metodę wchodzenia konkretnie do ultralekkiej uprzęży Stay Up. Sprawne i szybkie wejście do Stay Up jest tym bardziej istotne, ponieważ uprząż ta, a konkretnie jej taśmy udowe są bardzo wąskie, mają około dziesięć milimetrów szerokości, co nie pozwala na długie wiszenie w nich. Faceci wiedzą, o co chodzi. Zatem szybkie i pewne wejście w kokon tej uprzęży zaoszczędzi każdemu użytkownikowi mało komfortowego wiszenia. Posłużę się dla pokazania metody krótkim filmikiem z mojego startu. Zaraz po oderwaniu się od ziemi przechylam się do tyłu, równocześnie podkurczając nogi, by przenieść środek ciężkości jak najwyżej. Utrzymuję w tym czasie pełną kontrolę skrzydła, używając obu sterówek. Dopiero po uzyskaniu bezpiecznej odległości od zbocza puszczam prawą sterówkę, ewentualnie lewą, i ręką podsuwam kokon pod stopy, by po sekundzie ponownie złapać sterówkę. Oczywiście zamiast całkiem puszczać sterówkę, można ją przełożyć do drugiej ręki. I to w zasadzie tyle. Życzę bezpiecznych startów i lądowań z uprzężą Stay Up.